Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie. Tematy fintechów są niezwykle interesujące i ciekawe i właśnie dzisiaj chcieliśmy wziąć na świecznik jeden, myślę, z, rewolucjon-, z, z pewnych wręcz rewolucjonizujących, można powiedzieć, rynek fintechów, mianowicie Symmetrical. Dlatego też moim Państwa gościem jest Piotr Smoleń, C E O tejże firmy. Dzień dobry, Panie Piotrze.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie Piotrze, podstawowe pytanie. Czym zajmuje się Symmetrical?
Okay. Symmetrical jest fintechem, który pomaga bardzo dużej ilości ludzi, którzy są zwykłymi, zwykłymi pracownikami. Czyli naszą obserwacją jest to, że w ostatnich dziesięciu latach kapitalizm zawiódł społecze- wiele społeczeństw. E, widzimy to, że jeżeli nie jesteśmy na tyle szczęśliwi, żeby być w połowie tej populacji, która jest tak zwana, jest credit worthy, ma dostęp do kredytu, jeżeli zarabiamy poniżej średniej krajowej, jeżeli e, nie mamy większych oszczędności, opcje na dostęp do tanich, etycznych produktów finansowych dla nas są bardzo ograniczone. I jak naszą wizją jest, żeby zdemokratyzować produkty finansowe, żeby pomóc zwykłym ludziom, zwykłym pracownikom dużych organizacji, dużych firm w dostępie do pieniędzy, który byłby tani, etyczny i prosty.
Mhm. I na czym to dokładnie polega? Na czym polega ten jakby dostęp do tego pieniądza?
Okej. Rewolucja, którą chcemy wywołać, opiera się na bardzo prostym założeniu. Mianowicie w każdym miesiącu czterdzieści miliardów złotych w Polsce, ale to dużo większe kwoty, mówimy o zagranicy, pieniędzy, są zamrożone na kontach pracodawców, czekając na dzień wypłaty, żeby zostać uwolnione, wypłacone ludziom. Przez, w ciągu miesiąca pracownicy pracują, codziennie zarabiają swoje pieniądze, finansują, sami pracownicy finansują swoich pracodawców. Czyli największym bankiem finansującym pracodawców, firmy, to nie są banki, tylko ludzie, którzy, którzy czekają na swoje wypłaty. I nasza filozofia jest taka, że możemy stworzyć technologię, która odmrozi te pieniądze, która pozwoli ludziom uzyskać dostęp do płynności finansowej w trakcie miesiąca, kiedy te pieniądze są potrzebne, nie wpływając w żaden sposób na cash flow firm. Także dla firm jest to zupełnie neutralne, natomiast pomaga to ludziom i statystycznie ponad połowa populacji w Polsce ma minimalne oszczędności lub nie ma oszczędności, ma problemy z płynnością od pierwszego do pierwszego. I to jest ta grupa osób, która może skorzystać z technologii, którą, którą rozwijamy.
Mhm. Gdyby tak pan powiedział coś więcej o właśnie samej technologii, czyli jak to się dzieje, że te pieniądze mogą być odmrożone.
Ok, już, już mówię. Integrujemy się z systemami payrollowymi pracodawców, czyli z kadrowo-płacowymi. Dzięki czemu wiemy, mamy informację, ile taka dana osoba zarobiła w, w trakcie miesiąca. Następnie mamy aplikację mobilną, która pozwala pracownikom wypłacać sobie te pieniądze w czasie rzeczywistym i też w czasie rzeczywistym obserwować, ile zarobiła. Dzień po dniu, godzina po godzinie, minuta po minucie i mieć dostęp do tych pieniędzy. Technicznie działało to tak, że Umożliwiamy pracodawcom szybszą wypłatę wynagrodzenia. Czyli mówimy pracodawcom tak, nie, pracownik jak potrzebuje płynności, nie musi pójść po kredyt, nie musi pójść po chwilówkę, nie musi się zapożyczać. Może wykorzystać już pieniądze, które zarobił, pożyczyć od siebie. Wykorzystać pieniądze, które są jego zarobione i mogą, które mogą być wypłacone szybciej dzięki naszej technologii, która zwiększa tą płynność.
Mhm, w ten deseń. Czyli, czyli jakby tutaj Państwo niejako są firmą, e, która jakby pomaga w tej płynności. Czyli jakby te pieniądze nie są zamrożone, tylko właśnie Symmetrical pomaga e, tutaj właśnie w płynności, żeby ci pracownicy mieli dostęp od razu do tych pieniędzy.
Znaczy, jakbyśmy popatrzyli na liczbach, e, krótkoterminowe zapewnianie płynności stanowi około, to, to jest około trzydzieści procent rachunku zysków i strat w większości banków. To jest gigantyczny lewar, który pomaga bankom zarabiać. Z drugiej strony pewna specyficzna grupa osób korzysta z pożyczek gotówkowych. To nie są większość menadżerów, programistów, informatyków, mają karty kredytowe z darmowym okresem spłat. Czy widzimy z jednej strony bardzo wysokie marże i bardzo dużo jakby pieniędzy to zarabianych przez instytucje finansowe, z drugiej strony widzimy masowy społeczny problem sam, samych ludzi. I to co, to, co staramy się zrobić, to jest rozwiązać problem społeczny, wykorzystując technologię, ale w taki sposób, żeby nie było to wyzwaniem dla nikogo, ani kosztem dla nikogokolwiek więcej.
Mhm. E, tak, czyli, czyli w tym momencie jakby właśnie Państwo tutaj jako firma Symmetrical właśnie pomagają w tej płynności. E, natomiast jakby też podstawowe pytanie jest takie, czym właściwie Symmetrical się wyróżnia na tle konkurencji?
Mhm. Okej, jakby to, co oferujemy, jest dostępem do płynności, który jest dziesięciokrotnie tańszy niż każda inna alternatywa, dziesięciokrotnie szybszy i dostępny dla każdego pracownika danej firmy, czyli sto procent pracowników firm, w którym pracujemy, ma dostęp do, do tego instrumentu. Czyli osoby, które nie dostaną karty kredytowej, osoby, które są imigrantami, którym, którym nikt nie ufa, a dzisiaj mogą mieć, każda taka osoba może mieć dostęp do, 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 do naszego rozwiązania. Koszt tej szybszej wypłaty wynagrodzenia jest kilkunastokrotnie, minimum kilkunastokrotnie niższy niż każda alternatywa, którą mają nasi użytkownicy. Plus czas potrzebny na to, żeby sobie to, to wynagrodzenie wypłacić, to potrzebujemy na to sześćdziesiąt sekund. Od otworzenia aplikacji do pojawienia się środków na rachunku danego pracownika z zerową ilością dodatkowych procedur, umów i tak dalej. Także no, oferujemy coś, co jest dziesięć razy lepsze, z lepszym doświadczeniem klienta, tańsze i dostępne dla każdego.
Właśnie dostępne dla każdego. Czy, czy na pewno jest dla każdego, czy Państwo muszą też jakby de facto współpracować z pracodawcą, żeby móc te pieniądze...
Dla każdego pracownika danego pracodawcy, tak, bo my, tak, bo jakby jesteśmy rozwiązaniem, które współpracuje z pracodawcami.
Tak, okej.
Czyli to, co mówimy, mówimy, że w każdym systemie ekonomicznym zaufanie jest krytycznym elementem. Brak zaufania zwiększa koszty transakcyjne, brak zaufania powoduje, że trudniej jest nam zawrzeć transakcję na wyż-, po wyższym koszcie. I to, co mówimy, że na rynku finansowym widzimy gigantyczny brak zaufania. Instytucje finansowe nie ufają ludziom, zwłaszcza osobom, które są imigrantami, które nie mają historii finansowej.
Z drugiej strony ludzie nie ufają instytucjom finansowym. Poziom zaufania ludzi do banków w Polsce, w Europie jest na rekordowo niskim poziomie w ostatnich dwudziestu latach. I to, w co wierzymy, że możemy współpracować z pracodawcami, żeby zwiększyć poziom zaufania w systemie. Czyli dzięki pracodawcy pracownicy ufają nam, ponieważ jesteśmy powiązani z pracodawcą i zarekomendowani przez pracodawcę. Dzięki pracodawcy pracownikom mogą zaufać instytucje finansowe, bo wiedzą, może, nie, może to jest, może dany klient jest imigrantem, ale widzą, że przez ostatni rok ciężko pracuje, zarabia pieniądze w połączeniu z pracodawcą, któremu, któremu ufają. Dzięki czemu ułatwiamy jakby wszystkim uczestnikom tego systemu a zawierać transakcje. Plus pracodawcy mają dodatkowy bonus, ponieważ dzisiaj każdy pracodawca, pracodawca walczy o pracownika. Jak mówimy o pracowniku, który zarabia średnią krajową lub mniej, to dla niego najważniejsze jest poczucie stabilności finansowej. I nasza aplikacja daje to poczucie stabilności finansowej, daje poczucie, że jeżeli cokolwiek się stanie, nie będziemy musieli polegać na decyzji tak lub nie od instytucji finansowej lub firmy pożyczkowej, ale możemy po prostu mieć dostęp do pieniędzy, pieniędzy kiedy są, te pieniądze są nam potrzebne.
No, mamy dostęp do pieniędzy, natomiast do pieniędzy, które jakby zarobiliśmy. I tutaj czy, czy, czy może mamy możliwość uzyskania jakby większej ilości?
Ok, na dzisiaj jest tak, że mam tylko, umożliwiamy użytkownikom tylko i wyłącznie wypłacanie sobie już zarobionych pieniędzy i nie jest to kredyt. I to dla nas jest bardzo ważne, nie jest to produkt kredytowy. Jest to po prostu szybsza wypłata wynagrodzenia, która pomaga w płynności.
Taka zaliczka jakby.
Taka jakby zaliczka. My to nazywamy szybszą wypłatą wynagrodzenia. E, natomiast w przyszłości myślimy o tym, żeby wprowadzić produkty kredytowe na naszą platformę. A, czyli to, co chcielibyśmy robić w przyszłości, to z jednej strony zbudować produkt kredytowy, który będzie etyczny i będzie edukować użytkownika. W sensie takim, że im dłużej pracownik będzie pracować w danej firmie, jeżeli będziemy widzieć, że pracownik podejmuje rozsądne decyzje finansowe, rozsądnie wydaje pieniądze, nie nadużywa zaliczek czy szybszych wypłat, możliwości kredytowe będą rosnąć. Jeżeli będziemy widzieć, że dany, dana osoba robi niemądre rzeczy z finansami, za dużo wydaje, nadmiernie używa tych szybszych wypłat i możliwości kredytowe będą spadać. Chcielibyśmy edukować użytkownika w praktyce, pokazywać im i nagradzać dobre zachowania, karać, ale pokazywać też z informacją zwrotną, jakie są złe zachowania, żeby ten produkt kredytowy był ściśle powiązany z tym, z tym elementem behawioralnym użytkowników. Także to jest, to jest przyszłość. Drugą rzeczą, o której myślimy w przyszłości, jest możliwość, żeby przenieść istniejące kredyty do naszej aplikacji za pomocą zdjęcia listu, zdjęcia potwierdzenia danego kredytu, danej raty, żeby można było to zrefinansować też z pomocą pracodawcy, żeby ten pracodawca mógł swoją siłą, jako bardzo często to są duże, silne organizacje, żeby mogli to pomóc wzmocnić pozycję tych zwykłych pracowników wobec instytucji finansowych, uwiarygodnić ich i pomóc im, żeby mieli dostęp do tańszych i etycznych produktów finansowych.
Hmm. Okej, e, czyli jest taka jak najbardziej jakby możliwość tutaj uzyskania w przyszłości, można powiedzieć, tutaj jakby większej, większej ilości e, środków, jakby ten właśnie poza tą szybszą wypłatą. Natomiast e, pytanie moje kolejne jest takie, jakie są Państwa plany dalszego rozwoju? Gdzie Państwo widzą właśnie tutaj, że można jednak rozwijać się i widzą, że potencjał tutaj rośnie na, na tego typu usługi?
Tak, już mówię. Naszym rynkiem docelowym jest Unia Europejska. Widzimy, że problem braku płynności pomiędzy pierwszym a pierwszym, czy dziesiątym a dziesiątym i niski poziom oszczędności nie jest problemem specyficznym dla Polski. Jest to problem, gigantyczny problem społeczny, demograficzny w całej Unii Europejskiej, w szczególności we Francji, we Włoszech, w Hiszpanii, gdzie też widzimy bardzo duże napięcia społeczne spowodowane tak rosnącą nierównością. I w najbliższych miesiącach, w najbliższych latach będziemy, będziemy od, otworzymy oddział, oddział naszej firmy właśnie zarówno, zarówno na rynku francuskim, włoskim, jak i hiszpańskim i zaoferujemy europejskie rozwiązanie, które będzie ponad stu milionów, stu milionom ludzi, którzy mają podobny problem, będziemy pomagać bez względu na to, w jakim kraju się znajdują.
Mhm. Okej. Okay. Są Państwo e, nominowani do nagrody FinTech dwa tysiące dziewiętnastego roku przez kapitułę Invest Cuffs. E, może <laughs> zadam takie pytanie, które może trochę Pana rozbawić, ale spodziewał się Pan takiej, takiej nominacji? Zawsze mnie po prostu ciekawi tutaj reakcja ludzi, którzy są nominowani w takich kategoriach.
Mhm. Czyli spodziewa, czyli spodziewałem się dlaczego. Uważam, że znaczy bardzo mnie to cieszy, że rynek docenia firmy, które poza celem, jakim jest zarabianie pieniędzy, mają jakąś misję społeczną. My mamy misję społeczną, żeby uczynić rynek finansowy bardziej symetryczny, ponieważ uważam, że jest bardzo nie, nie, niesymetryczny dzisiaj. Ta różnica sił między instytucjami finansowymi a zwykłymi ludźmi jest, jest bardzo duża. I widzimy, to jest też trend międzynarodowy, że firmy jakby z misją społeczną są dostrzegane przez, przez rynek i doceniane przez rynek. I cieszymy się, że również jakby nasza misja, bo to nie jest, uważam, że to, że dostaliśmy nominację, nie jest wynikiem tylko tego, jakby co robimy, jak, jak robimy, jak chcemy zarabiać pieniądze, ale to, w jaki sposób chcemy wpłynąć na świat. I cieszę się, że to, jak chcemy wpłynąć na świat, jest doceniane przez, przez innych.
Dlaczego właśnie ludzie, uczestnicy Invest Cuffs, również też wszyscy, którzy mogą oczywiście nominować, którzy mogą wybierać z nominowanych, dlaczego właśnie powinni na Państwa głosować jako ten polski fintech dwa tysiące dziewiętnastego?
Okej. Z kilku powodów. Po pierwsze, to, to co robimy, rozwiązujemy gigantyczny problem społeczny i demograficzny, który dotyczy praktycznie całego świata, ale zwłaszcza Polski i Europy. Po drugie, operujemy na rynku, w którym tam, gdzie wydawało się, że nie można wymyślić już nic nowego, stworzyliśmy nowy instrument, nowy sposób dostarczania płynności ludziom, bardzo efektywny, na który jeszcze jakby nikt wcześniej nie pomyślał, że w ten sposób da, da się to zrobić. I mamy szansę, żeby zostać też jakby lokalnym, żeby zostać międzynarodowym czempionem, będąc firmą z Polski.
Mamy za, za sobą międzynarodowe fundusze venture capital, które uwierzyły w naszą ideę, które wcześniej zainwestowały w Dropboxa, Facebooka i wiele firm, o których, o których znaliśmy. Myślę, że mamy szansę, oczywiście możemy jej nie, nie wykorzystać, żeby zbudować gracza europejskiego, który, który zaczynał z Polski.
Rozumiem. Panie Piotrze, bardzo Panu dziękuję za tę rozmowę. Moim Państwa gościem był Piotr Smoleń, C E O Symmetrical. I proszę pamiętać, że to właśnie Państwo wybierają polskiego, Pols-, w kategorii Polski FinTech dwa tysiące dziewiętnaście, jak również też w innych kategoriach, ale jeżeli właśnie tutaj Państwo przekonuje firma Symmetrical, to myślę, że jest bardzo ciekawą, ciekawą spółką, ciekawą firmą, to oczywiście proszę oddawać głosy na nie. Nomin-, nagrodzeni zostaną już dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego roku w I C E Krakowie, kiedy odbędą się Invest Cuffs. No i w jednym z tych właśnie wybranych może być ta firma. Wszystko zależy od Państwa. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Do zobaczenia.